Dokładnie, z roku na rok nam wzrasta liczba uczestników. Mamy stałych bywalców, ale na przykład w tym roku pojawiło się kilka nowych osób. Jest to pierwsza z cyklu 4 eliminacji, kolejna w lipcu, trzecia we wrześniu, natomiast ostatnia w październiku. No mamy nadzieję, że będzie coraz więcej chętnych. Obiekt zamknięty, impreza skierowana do kierowców amatorów, więc w bezpiecznych warunkach mają kierowcy możliwość sprawdzenia swoich umiejętności, ale jednocześnie też podnoszenia jakby ich, tak? Czyli doskonalenia techniki jazdy. Większość uczestników imprezy to nie są ludzie z Radomia. Z Radomia pojawiają się sporadycznie kierowcy. Natomiast mamy w zasadzie całą przekrojówkę, począwszy od Warszawy, poprzez Łódź, Kielce i nie wiem, trudno nam powiedzieć, z czego to wynika, że jednak tych kierowców jest mało z Radomia, uczestników. No i może właśnie tutaj taki apel, że w tym miejscu chcielibyśmy zaprosić, tak? Tak jak mówiłam, kolejna impreza, zapraszamy serdecznie, jest okazja, myślę, że warto.